Kalendarzowa jesień rozpoczęła się 23 września, lecz spadek temperatury możemy odczuć od niedawna. Jak dobrze wiemy, jesienią nasza odporność spada, przez co jesteśmy narażeni na wiele wirusów. Od wielu lat ludzie chorują na grypę, ale czy wszyscy wiedzą, co powoduje grypę oraz jakimi metodami możemy ją leczyć? Dziś postanowiliśmy sprawdzić, co mieszkańcy Dąbrowy Białostockiej wiedzą na temat grypy oraz jakimi domowymi sposobami ją leczą. Czy wie pani, co wywołuje grypę?
No nie wiem, myślę, że bakterie, wirusy może jakieś.
A po czym możemy poznać, że zachorowaliśmy na grypę?
No takie typowe objawy to pewnie katar, gorączka. Tak mi się wydaje, kaszel.
A w jaki sposób możemy zachorować?
No myślę pewnie, że od jakiejś może osoby zakażonej, że już choruje. Przez kichanie, przez drogą kropelkową najpewniej, najszybciej. Kichanie, kaszlanie.
A co możemy zrobić, żeby stać się grypoodpornym?
No nie wiem, witaminy jakieś pewnie, czyli warzywa, owoce, takie najbardziej swoje sposoby. No tak myślę.
A czy pani zdaniem grypa jest groźną chorobą?
No z tego, że słyszałam, to tak.
A po czym możemy poznać, że akurat zachorowaliśmy na nią? Może jakieś takie typowe objawy?
Jakaś gorączka jakieś może myślę. Objawy właśnie, kaszle.
A w jaki sposób możemy na nią zachorować?
A nie mam może kto przeziębie się czy coś, nie wiem.
Na przykład drogą kropelkową, prawda?
Może tak. O Boże, jeszcze mnie w kamerę bierzecie.
A czy uważa pani, że grypa jest groźną chorobą?
Tak, uważam, że groźną.
Czy wie pan, co wywołuje grypę?
Wirus N, zaraz H, N, H3, N, coś tam, ale nie wiem dokładnie, ale w każdym razie wirus.
A po czym możemy poznać, że zachorowaliśmy na grypę?
Pewnie dlatego, że kaszlemy, mamy katar, czujemy się osłabieni. Co jeszcze? No trudno, nie jestem lekarzem, więc trudno mi powiedzieć, ale w każdym razie złe samopoczucie to podstawa tego, by przyjąć, że jesteśmy chorzy na grypę.
A w jaki sposób możemy zarazić się?
Widzi pani, w tej chwili to ja nie powinienem zarażać, ani się zarażać, bo mam osłoniętą twarz, ale właśnie przez kropelkowanie, czyli przez wspólne oddychanie tym samym powietrzem, tak to w skrócie określę.
A zna pan może jakieś domowe sposoby walki?
Nie, nie znam, bo nigdy nie chorowałem na grypę, dlatego nie stosowałem żadnych środków, nie umiem powiedzieć, jak to trzeba leczyć.
Co pani zdaniem wywołuje grypę?
No nie wiem, takie właśnie chodzenie bez maseczek, <laughs> że tak powiem. No trudno mi powiedzieć co. Naprawdę.
A po czym możemy poznać, że zachorowaliśmy na grypę?
No jakieś objawy na pewno są, kaszel, takie coś i temperatura, podejrzewam.
A w jaki sposób możemy się zarazić?
No właśnie jak powiedziałam, jeżeli na przykład nie nosimy tych maseczek i nie przestrzegamy po prostu tych odstępów w sklepach, bo to tak jest, że nie ma przynajmniej jakieś 1,5 metra i podejrzewam, że to najbardziej.
A czy Pani zdaniem grypa jest groźną chorobą?
Tak, oczywiście, że tak.
A może zna Pani jakieś domowe sposoby, jak leczyć taką chorobę?
No to tak jak czosnek z miodem, ale to chyba nie działa w tą stronę, wie pani, jeżeli naprawdę już zachorujemy, to potrzebne jakieś, podejrzewam, antybiotyki od lekarza. No i pan doktor przede wszystkim, żeby <laughs> coś tam zlecił.
Dobrze, dziękujemy bardzo.
Dziękuję również, do widzenia.
Do widzenia. Czy wie Pani, co wywołuje grypę?
Tak, zarazki, wirusy. <laughs>
A po czym możemy poznać, że zachorowaliśmy na grypę?
Katar, kaszel suchy, mokry.
A w jaki sposób możemy leczyć grypę?
Środkami naturalnymi czosnek, cytryna, tak, ewentualnie udać się do lekarza, jeśli to jest coś bardziej poważnego, no to antybiotyk, tak.
A czy Pani zdaniem grypa jest groźną chorobą?
Może być groźna dla starszych osób, ewentualnie dla młodszych, tak, małych dzieciaczków. Jeśli chodzi o średni wiek, tak, 30, 30 parę, 27, tak, no to mi się wydaje, że chyba raczej nie.
Jakie są objawy grypy?
No katar i gorączka.
A co wywołuje grypę?
Przeziębienie.
A w jaki sposób możemy leczyć? Może jakieś domowe sposoby?
Witaminy, warzywa, owoce. I aspiryna, i gorąca kąpiel, i pod kołdrę. I zmieniamy koszulkę.
A czy grypa jest groźną chorobą?
Tak. Potem może zostawić ślad na sercu albo na innych narządach.
No i dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
A po czym możemy poznać, że zachorowaliśmy na grypę?
Przeziębienie, ból gardła, katar.
A w jaki sposób możemy się zarazić grypą?
Na przykład stojąc tak jak teraz, bez masek. No, ogólnie.
A czy uważa pan, że grypa jest groźną chorobą?
Tak. Ludzie mogą na nią umierać jeśli nie będą mieli lekarstw.
A czy zna pan może jakieś domowe sposoby, którymi możemy się leczyć?
Herbata z cytryną, imbir. Polecam z miodem.
Dziękujemy.
Dziękujemy, do widzenia.
Jak można zauważyć, nie ma złotego środka na grypę, a więc powinniśmy zażywać wiele witamin, ciepło się ubierać i cieszyć się piękną złotą jesienią. Dla Państwa z Dąbrowy Białostockiej Anna Ochryciuk, Telewizja Sokółka.